Ci, którzy żyją w Bogu yy, i są zagrożeni, to yy, coraz silniej się rozszerza łaska stosowna do tego zagrożenia. Czyli jeśli występuje zagrożenie, to Bóg o nim wie i gdy ten, yy, który żyje w Bogu, jest zagrożony, to Bóg sam przychodzi, daje mu swoją moc, swojego ducha, swoją siłę, wznosi go ponad to zagrożenie. Ja pamiętam tą sytuację, to było <clears throat> naprawdę, naprawdę pamiętam tą sytuację bardzo wyraźnie. To było około trzydziestu czterech lat temu. <clears throat> No tak, chyba musiało być tyle. To były lata osiemdziesiąty dziewiąty albo już dziewięćdziesiąty rok, pamiętam. Albo dalej chyba to nie było. Pamiętam tą sytuację, że yy, wznosiłem się w rozwoju wewnętrznym coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej. Yy, I stanąłem przed jakąś siłą bardzo mnie miażdżącą i wgniatającą mnie w ziemię. Siedział na tronie wielkim taki bardzo stary człowiek, wyglądał na tysiąc lat albo na więcej, albo jeszcze na więcej. Miał bardzo długą brodę, długie włosy, długą brodę i widziałem ludzi dookoła, którzy padali przed nim i oddawali mu pokłon. I wtedy i poczułem po prostu, że to jest tak ogromna, potężna siła, że ona mnie wgniata w ziemię i nie mogę się ruszyć yy, z miejsca. I poczułem dziwną rzecz. Prawdziwą rzecz, prawdziwą rzecz. Poczułem, jak ręka, nie wiadomo skąd, złapała mnie tu za ubranie. Miałem ubranie nie takie fizyczne, tylko miałem taką, yy, taką białą suknię do ziemi. Yy, złapała mnie tu za ubranie i poczułem, jak mnie pociągnęła do góry i fru, rzuciła mnie do góry. I ja tak wyleciałem ponad to. Jak spojrzałem z góry, zobaczyłem, że to siedzi ten facet tam, ma z tysiąc lat albo więcej, ma długą brodę i nic więcej. Ci ludzie przed nim padają, ale ja już tego nie czuję. Dla mnie już to nie istnieje. Zobaczyłem, że to jest Bóg ludzi, którzy sobie wymyślili takiego Boga, aby ich, yy, jakby to powiedzieć Państwu, zrozumieć to, żeby ich ogarnął, osaczył, żeby ich uporządkował, bo oni mają tak ogromną moc, że mogą wszystko tutaj zniszczyć, jeśli ktoś ich po prostu nie ogarnie, nie osaczy, nie da im siły, więc wymyślili sobie, nie wiem, wymyślili, czy... No to tak jak za, za czasów Izraelitów, kiedy Bóg szedł, prowadził tych Izraelitów, oni jeszcze nie potrafili wierzyć w Boga, bo była jeszcze droga zamknięta do Boga, to karał ich w inny sposób, taki jak mogli zrozumieć.
Jak mogli zrozumieć? A dopiero wtedy, kiedy Jezus Chrystus zstąpił na ziemię, złożył ofiarę ze swojego życia, dopiero otworzył drogę, która stała się otwarta dla człowieka. Jego duch mógł wznosić się przez właśnie bramę Chrystusową, a panowanie i władzę i wielkość królestw, królestw pod całym niebem otrzyma lud święty Najwyższego. Królestwo Jego będzie wiecznym królestwem, będą mu służyły wszystkie moce i będą mu uległe. Czyli wszystkie moce. Wszystkie moce, czyli wszystko będzie mu uległe, wszystko będzie po prostu jemu służyło, ponieważ będzie miał wpływ na wszystko, wszystko co istnieje. Jeśli Chrystus ma wpływ na to, żeby kamień się rozpadł lub z kamienia się chleb powstał, albo kamień się pojawił lub zniknął, lub jakieś inne rzeczy, wpływ na to, żeby skała się podniosła i wrzuciła się w morze. Ma też wpływ na wszystkie inne struktury, które i człowiek stworzył i ma dostęp do nich, ponieważ ma tak zwane super wejście. Czyli przez superpozycję dociera do każdej cząsteczki, która służy jemu i już nie służy systemowi. Bo system korzysta z tak zwanych zewnętrznych, materialnych postaci danych rzeczy. Zewnętrznych postaci. Na przykład jest procesor, ale procesor, procesor zbudowany jest z atomów. I przy, technologia spowodowała tą sytuację, że te atomy ułożyły się w postaci procesora, a ten procesor potrafi z czymś zarządzać. Ale Bóg potrafi zarządzać samymi atomami. Samymi cząsteczkami. Wszystkim. Czyli, od, czyli budzi w nich superpozycję i wszystkie cząsteczki pyk, stoją już na baczność względem niego. A procesor już nie chce nic zrobić, ponieważ funkcja jego została zawieszona. I już nic nie robi, bo tylko jest po prostu zewnętrzną funkcją, która nic nie może sama z siebie zrobić. Bo zapanowało nad, nad tą funkcją moc, która ma, panuje nad, nad atomami, które w tym momencie uszeregowały się w całkowicie inny sposób i czemu innemu służą i już nie są procesorem w tym momencie. I będą się dziwili ci, którzy to zrobili, dlaczego taka sytuacja jest. Dlatego, że jest to arogancja i brak zrozumienia, że człowiek jest istotą naprawdę boską, to znaczy zapewne wiedzą, że jest boską, tylko nie wiedzą, jak bardzo jest boską. Jak bardzo jest boską. Jak bardzo jest boską. Jest boską, tak ogromnie boską, że boską. Po prostu jest istotą stworzoną na wzór Boga i Bóg mu dał swoje życie. Na wzór i podobieństwo Boga jest stworzony. Więc jest boską w pełni istotą.